Piątek, dzień pierwszy, skocz po marzenia. Numer jedenaście, klasyka gatunku, Gilowice. Grupy mieszane, zarówno początkujące, jak i zaawansowani. Tak jak tradycja przekazała, zapraszam Was do oglądania. I tyle. Skocz po marzenia i tutaj swoich sił będzie próbować Zofia Klepacka.
Dokładnie.
Narty, narty.
No podobnie, podobnie, bo ja pływam po morzach, oceanach tutaj dzisiaj i, i gielit z wodą również, trochę kropi. No, skaczę dzisiaj po swoje marzenia.
No. Trzymamy kciuki.
Dzięki.
Woo! <laughs> Grupa początkująca, nauka zjazdów na skoczni czternastometrowej właśnie obok Dawida, zawodniczka Igrzysk Olimpijskich Zofia Klepacka uczy się skakać na nartach. <laughs> Jedziemy. Z windsurfingu na skoki. No i gitara. I wszystko się udało. Siadamy, siadamy. Super. Jest ustany. Jest lepiej. No, jedziemy. Nic nie rób. Przejedź. Tak jest. Zjedź w tej pozycji i nic nie rób. Jest, stoi! Brawo! Dobra!
Dajmy odpocząć olimpijce, niech reszta też poskacze. Wojtek ze stałej części drużyny w końcu się przełamał.
O! Super!
Ktoś tu nie podciągnął stóp do góry.
O, no już lepiej. Robimy rozgrzeweczkę, jak zawsze. Grupa mieszana, początkujący i zaawansowani.
Materiał. No, Piotrek przygotowuje narty. Oszczędnie ze smarem, bo się jeszcze przyda. <laughs> Także to jest do rowków. No, i elegancko.
Istotne jest tak, że, że wózek po odbiciu powinien zostać w miejscu i to jest oznaka, że odbicie jest skierowane do góry, czyli tak jak na skoczni powinno. Dużo osób się odbija za bardzo do przodu, no to wtedy osoba leci do przodu, a wózek do tyłu. Więc jak ktoś się boi, to można nie odbijać, na razie tylko po prostu pojechać w pozycji, a jak nie, no to próbować właśnie skierować odbicie do góry, czyli mniej więcej tak jak to teraz robię.
Dużo serca w swoje skoki wkładała Małgosia.
O! O! No, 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 no. Niżej, niżej! No, i już jakiś... Już troszkę lepiej. O! No, już lepiej. Widziałeś, jak żeś puścił? Jak skoczył? I co powiesz o tym skoku, Franek?
To dobrze skoczył, ale skrzyżował narty w locie.
No właśnie, no właśnie.
Tyły narty.
No właśnie, to mu trzeba powiedzieć. O! Super!
Nowi radzą sobie całkiem nieźle. Już dużo osób poszło skakać. Kuźnia talentów. O, Dawid tu jeszcze robi sobie ćwiczenia. Chwila przerwy, nawadnianie, odpoczynek i lecimy z zawodami.
W ogóle ciekawym przypadkiem na tej edycji była Ola. Zaczynała od kompletnych podstaw na H S czternaście, dochodząc do całkiem dalekich skoków w zawodach.
O!
Kurde, ekstra!
O!
Mieliśmy aż czterech kozaków, którzy przekroczyli dwadzieścia metrów w zawodach. S P M idzie w górę. Główną kategorię na skoczni H S dwadzieścia wygrał Kuba po skokach na dwadzieścia dwa i dwadzieścia jeden metrów. Kompletny kosmos.
Zawodnicy już otrzymali nagrody. Bardzo mocno obsadzona kategoria na dwudziestometrowej skoczni. Zawodników coraz więcej. Kategoria kobiet też się powiększa. A teraz przyjemności, grill, mecz piłki nożnej i tak dalej. Niedziela, ostatni dzień treningowy. Ekipa się szykuje, a my zaraz startujemy. Panie Dawidzie, proszę pomachać do kamery. Tak jest. Hop!
Ej, Mikulo! Ty jesteś delegatem technicznym, rozumiem, dzisiaj.
Oczywiście, że tak. Dyskwalifikacja, dyskwalifikacja.
Taka ekipa, już wszyscy na dwudziestce. A tak się bali. O kurde. Małgosia, ogień. Przyspieszamy cały ten ruch.
Nie, mówię, że pójdę potem.
Bez kombinowania.
No, trzeba powiedzieć bez kombinezonu. Uważaj, Mikulo.
No. Surdzik, załóż trochę kopyta do tego.
Surdzik, weź no. Nie świruj pawiana, dawaj.
A już zmęczony Surdzik.
Bez błysku.
Co?
Bez błysku.
Dobrze.
I tym oto skokiem kończymy S P M numer jedenaście. Trzymajcie się, na razie, cześć.